Dobra, witajcie, witajcie moi widzowie, z tej strony to ja, Oliwier. Dzisiaj tak, zagramy sobie na przykład w Rec Room. Rec Room to taka fajna giereczka. Tylko sobie podłączę pada, bo na padzie mi się lepiej gra. Jakby coś, to ja używam mikrofonu SPC Gear. Inaczej SM900. Czy mam właściwo... Tak, mam na pewno ten mikrofon. Mam bez filtrów, więc okej. Czy jest zabrudzony, czy mam czysty? No, czysty chyba gumeczka. Nie jest taka zła. Dobra. Wpinamy tego pada. Aha, dobra. Działa. Dobra. Chyba działa, bo się świeci. Teraz wchodzimy w rec room. Dobra, jak coś, to jutro będę miał taki interfejs audio. Takie coś do mikrofonów. Będę testował taki mikrofon Manta, który teraz mam. I jeszcze takiego jakby szura, co mi jutro przyjdzie. Wszystko będzie na odcineczku jutro, więc nie mam co opowiadać na razie. Dobra, tutaj zamknę. Dobra, ściszę, bo nie wiem, czemu tak głośno jest. Na wesie jest ok. Dobra, i teraz tak. Play. Dobra, pad działa. Dar room. Dorm room, aha, dobra. 30%. O, już 100. Dobra. Otwieramy paczuszkę, dobra. Dobra, dobra. Pokaż, jak to wyglądałbym z tym. No nie tak źle, chyba może zostać. Dobra. Bierzemy tego piłeczkę i rzucamy nią. Kurde, żeż ty panie. Kurde, co jest?
No reszty. No nie, no dobra, i głupie. Dobra, ja idę rysować na przykład coś. Napiszę swoje imię na przykład. O, jakoś padem piszę bardziej moim, bo nie jestem przyzwyczajony do takiego designu Xboxowego. L, I, ach, W, I. Wiem, że to nie wygląda jak I, E, R. No, a teraz na przykład narysuję linię. No, nie jest takie proste. Narysowanie prostej linii nie jest takie proste. Na przykład chcę zacząć gdzieś od środka. Od tak środka. Dobra. No nie tak, o bardziej. O, tak. Czekaj. O, coś takiego, taka linia mi dobrze teraz wyszła, tylko zgięta. O, czekaj. Czekaj, o. O, nie, czekaj. Jeszcze raz, o. Nie, no zgięta mi wyszło teraz. O, coś takiego. Miał gdzieś taką linię. O, coś takiego. Jeszcze trochę mnie gałka szaleje. Ale nie jest tak źle. Nie jest tak źle, dobra. Dobra. Szkoda, że nie ma tu jakichś ustawień pada. Bo jedna gałka jakoś tak dziwnie chodzi. Jakoś tak. Ta obracanie kamery jak gdzieś szybko chodzi. To odchodzenie tak chodzi normalnie moja postać, ale tak nie wiem, jakoś no tak jakoś krzywo. Na przykład tak, no tak krzywo z opóźnieniem jakoś tak. Tak stuka jakoś. W ogóle głośny jest ten pad, chyba nawet głośniejszy od mojej klawiatury, albo mi się wydaje. Dobra.
No trochę zrywa. Już to jakieś 80, może 9 zł. No tanio. No normalnie taniej niż mój interfejs i mikrofon, co jutro będzie, bo mikrofon kosztuje 170, a interfejs chyba 500 albo 400, nie pamiętam. Strzelam! O, tu też, dobra, mam. Mam cię. Teraz mam tego. Ej, dobra, nie, no ja cię, jak to? No nie. Ja cię kręcę. I szybko broń. Nie mam, ale mam tarczę. Jeszcze broń. Jeszcze broń. Co ja z nią zrobiłem? Ażem poklikał, no i... Dobra, mam teraz tą słabą broń, ale wystarczy mi chyba. Strzelam cię! Jak ty nie giniesz? O, zginąłeś. Dobra, teraz tego. Dobra. Dobra, dobra. Jak? Nie no. Co się ścina? No, biorę no. Co z tym padem? No kurde, jak ty? Jak ty działasz? Co jest z tym nie tak? Dobra, ten mikrofon tak kupię, to będzie taki bardziej do śpiewania lub do nagrywania takich krótkich filmików, shorts, takich tam bardziej, a nie do grania. Grania może też go będę używał, zobaczymy. Zobaczymy. Może znajdę jakiś tam mikrofon taki do interfejsu, taki dobry, czy jakiś tam, albo coś sobie będziemy testować, czy ten interfejs działa. Nie będzie działać w ogóle, to tam nie wiem, czy dodam też no tutaj jakiś odcinek. Bo chyba się najpierw go przetestuję, zobacz jutro. <coughs> Zobaczymy jutro. Do tego będę przyjść Taki interfejs, taki interfejs Music Mate. Mikrofon Shure SK. Powiedziałem szeptem, żebyście nie wiedzieli i jeszcze będziemy testować mikrofon, tak, który mam w domu. Powiedziałem cicho, dlatego żebyście nie słyszeli za bardzo, albo się domyślali, że dlatego, bo po prostu chciałbym, żebyście po prostu mieli niespodziankę jutro, jaki będzie odcinek i czy wam się podobał. A nie od razu wam zdradzam i tyle. Łaju! <clears throat> No nie no, zginąłem. Ojeju, niu. Ojeju, niu. Dobra, biorę broń. Nie. Ja cię kręcę. Nie wytrzymam. Zabiłem! No daj, zabijaj go. On jest jakiś pros, on jest jakimś prosem. Dobra, jest zginął chyba. Chyba. Właśnie. No nie! No tutaj pewnie ktoś był i mnie zestrzelił. Weź tam. Dobra. To by było na tyle. Albo nie, jeszcze wam pokażę, o jak to wygląda. Dobra. Ale tu ścina! Kurde, jak ścina! O, dobra, naprawiło się. Jest, działa.
Dobra. Sprawdzimy to, co to jest, bo tu nigdy nie byłem. I ten. Chyba będziemy kończyć odcinek. Dajcie znać, czy się wam podobał, czy nie, w komentarzach. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobał, łapa w dół. No i tego. Mam nadzieję, że w końcu będziecie mi oglądać te moje filmiki. Więc spoko. Tutaj jakieś zepsute coś, dobra, udało mi się naprawić kamerę. Ale nie wiem, o co z tym chodzi, jakieś dziwne te. Bez sensu jakieś te, żeby się pochodzić. Dobra, to nie. To by było tak. W takim razie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. A teraz papatki.